Cześć wszystkim!
Dzisiaj przychodzimy do was z filmikiem.
Jakim filmikiem?
Jakim? Będziemy oglądać własne stare filmiki.
Stare filmiki, bardzo stare, których dawno nie oglądaliśmy i nawet nie pamiętamy do końca, co w nich było.
Niektóre powstały, tak jak, nie wiem, ten, który tutaj za chwilę mamy, na przykład Zatańczył ze mną, taki tytuł miał. Powstał 2 lipca 2015 roku, to półtora roku temu.
No, już nawet nie pamiętamy, co do końca tam było.
Znaczy mniej więcej wiemy.
Ale zobaczymy po prostu.
No, także dzisiaj razem z wami wrócimy trochę do historii naszego vlogowania, blogowania i wideo vlogowania.
I zobaczycie nasze reakcje na
Dobra, no my sobie słuchawki zakładamy.
Żeby wam nie zagłuszyć.
Ha! Wy też będziecie słyszeć.
Dobra.
Pierwszy filmik.
Nasze tańczenie.
Nasze tańczenie, tak. Właśnie na Xboxie, on teraz jest.
Co ty masz w ręku? Kijek od GoPro.
Ale pamiętam, że to było tak śmiesznie. O Boże, Paweł Paweł zaczyna być goły.
O nie, bez koszulki. O nie, najgorzej.
Ale w ogóle tak jeszcze samo tworzyło wszystko. A jakoś zajebista. Ty pamiętasz, jak ten film nagrywaliśmy?
Tak, nagrywaliśmy z telewizora.
Tak.
Bo nie mogliśmy tego ściągnąć jakoś tych filmików.
No.
I nagrywaliśmy z telewizora po prostu.
Więc to, co widzicie, to jest zgrany ekran telewizora.
Nagrania. Zresztą widać.
Autentycznie, Boże.
Wtedy nawet nie myśleliśmy za bardzo o vlogowaniu, to był taki filmik o wstawieniu.
No. No, dokładnie. Dobra, idziemy dalej. Skąd to się w ogóle wzięło?
Takie jakieś, nie pamiętam, ale to w Legnicy chyba w ogóle się działo.
A jeszcze napisy się włączały.
Bo to ty pisałeś napisy wtedy.
No tak.
Trwał 4 dni.
A zaczęło się od? O nie, maskotki.
Ale w związku z tym,
No, twój tato leży i śpi.
że moje nogi są bardzo blisko jego twarzy, myślę, że Uśpienia.
Śpi, zmęczony, po imprezie.
Aczkolwiek się kąpałam. Jakiego świat? Mnie tutaj nie ma.
Aczkolwiek się kąpałam.
Mnie tutaj nie ma.
If you're gay, then you're gay. Don't pretend that you're straight.
You can be who you are any day of the week. You are unlike the others, so strong and unique. We are with you.
A się zdolność magiczna. Wyginanie palców. To dalej boli.
A pamiętasz, jak u nas śmierdziało w domu tą cebulą wtedy? Boże! Cały czas czuliśmy, no.
było straszne. Jej, jakie miny, jak opętany wyglądałem. Minionki!
O, leci, leci. Po nosku, po nosku leci.
Oszust, oszust. A! Dobra, trzeba dokładnie rozsmarować.
Dobrze, że mi wtedy nie goliłeś.
No.
To by było straszne.
Zawsze tak chciałem.
Krew wszędzie by się lała.
No ale co, dobrą fryzurę ci zrobiłem, zobacz.
Tak.
Zrobione.
No co, fajny taki ten.
Bo wiecie, styl jest najważniejszy.
O, przede wszystkim teraz.
Jak chodzi o
O nie, Marek Mostowiak.
to, jaki jest
Marek
O
modny, jaka teraz
Mostowiak.
nie!
jest fryzura modna. Ja zawsze mam na tyle długie włosy, że mogę się dostosować do każdego stylu.
Wyglądał jak Gollum, albo jak ten dzwonik z Notre Dame.
Poza tym nic się w kuchni nie może marnować.
Patrz, jak rzuciłem!
No, najlepsze do których ja się oczywiście zaliczam.
<laughs> Złapałem!
No i drugie jajeczko. Pamiętajcie również, żeby tak,
Jak mogłeś to w ogóle zrobić? Ja się...
Ale wpadło do tej!
No wpadło, ale jak mogłeś w ogóle to zrobić?
To korzystam z
Jak?
To miała być improwizacja i była improwizacja.
O nie!
Jeszcze specjalnie chciałem, żebyś nie trafił.
O na mnie rozsmarowałeś!
Nie! Jak to wygląda w ogóle?
Naprawdę. Bardzo.
Mogłem jeszcze zrobić jakiegoś plaskacza.
Jeszcze mi dałeś do jedzenia.
<laughs> Wrzuciłem do tej patelni.
Chyba jeszcze tak nie dobra.
Takich rozgotowanych musimy kręcić.
Bożenko!
Musimy nakręcić taki odcinek rozgotowanych. Kto jest za tym? Łapka w górę.
Wiesz, ta kuchnia pójdzie z dymem.
Mam nową fryzurę. Dzisiaj
No, dobra, słuchajcie. A dzisiaj to koniec.
I tak było ich dużo.
Boże. Fajnie było wrócić.
To był fajny powrót do wspomnień.
No, fajnie było wrócić. Ja pamiętam, jak ile z miesiąc temu wróciłem do filmiku, jaki ty dla mnie zrobiłeś na pierwszą rocznicę i tak znowu się popłakałem.
O. Fajnie wrócić do starych filmików. To jest super pamiątka, naprawdę.
No. No, warto, jeśli wy macie możliwość w ogóle robienia takich sobie filmików, to róbcie.
Opłaca się kręcić filmiki. Robienie filmików, robienie zdjęć to jest super pamiątka po prostu.
Mhm. Warto coś takiego zachować dla siebie, bo no co, potem się do tego wraca, tak jak my po półtorej roku wracamy do filmiku, którego nie oglądaliśmy już tyle czasu.
Wracamy i buzia się śmieje, wspomnienia są naprawdę wzruszenia nawet.
No. No. Dziękujemy, że byliście dzisiaj z nami. My nie kończymy nagrywać. Myślę, że będziemy jeszcze więcej nagrywać. I co? Bo teraz już mamy sprzęt.
Mam lepszy sprzęt.
Mamy lepszy sprzęt. Jeszcze lepszy.
I jeszcze lepszy.
Więc cóż, na dzisiaj kończymy, kochani. I do zobaczenia za niedługo. Tak? Tak? Tak?
Tak, tak.
Mua! Pa, pa! If you're gay, then you're gay. Don't pretend that you're straight.
Then try.
You can be who you are any day of the week. You are unlike the others, so strong and unique.
You are unlike the others, so strong and unique. We are with you!
We are with you.